Czołem, dzieciaki! Jestem pingwin Czaruś. Dziś opowiem Wam o ptakach. Co roku przed zimą wiele gatunków odlatuje do ciepłych krajów. Bociany, wilgi, jaskółki udają się na daleką wędrówkę do Afryki. Szpaki i zięby spędzają zimę na zachodzie i na południu Europy. Są też takie gatunki ptaków, które na zimę przylatują do nas z północy. Na przykład jest to jemiołuszka. Ponadto zimę spędzają w naszym kraju wróble, gile, dzięcioły, sikorki, sójki, puszczyki. Niestety zima to bardzo trudny czas dla moich przyjaciół. Na dworze jest zimno, a pod okrywą śniegu ciężko znaleźć pożywienie. Dlatego, aby pomóc ptakom przetrwać ten niekorzystny czas, powinniście je dokarmiać. Najpopularniejszym sposobem dokarmiania ptaków jest budowanie dla nich karmników, w których umieszczamy pokarm i poidła z wodą. Jeśli chcecie, Prawidłowo dokarmiać ptaki należy poznać ich przyzwyczajenia i przestrzegać pewnych zasad. Ptaki dokarmiamy tylko wtedy, gdy zima jest śnieżna i mroźna. Ptaki przyzwyczajają się do stałej dostawy pokarmu, więc jeśli już zaczynamy je dokarmiać, powinniśmy to robić regularnie przez całą zimę. Karmnik należy umieszczać w miejscach zacisznych i niedostępnych dla takich drapieżników jak koty. W karmniku należy utrzymywać czystość. A czym dokarmiać ptaki? Sikorkom możemy wywiesić kawałek surowej i niesolonej słoninki. Jednak po 2-3 tygodniach powinniśmy je zdjąć, gdyż zjałczała może zaszkodzić. Dla ptaków wróblowatych najlepszym pokarmem są ziarna zbóż i nasiona. Słonecznik, siemię lniane, proso, pszenica. W sklepach zoologicznych można też kupić gotowe mieszanki takiego pokarmu. Kosy i kwiczoły bardzo chętnie zjedzą daktyle, rodzynki, pokrojone w kostkę jabłka lub rozłupane orzechy włoskie. Ptakom wodnym najlepiej podawać surowe lub gotowane bez soli warzywa. Nie zapominajmy o wodzie. Szczególnie przy mroźnej pogodzie ważne jest umieszczenie pojemników z wodą, którą ptaki będą pić. Naturalnym pokarmem dla ptaków są owoce i nasiona roślin, dlatego w miarę możliwości możemy z myślą o ptakach sadzić w naszych ogrodach takie rośliny jak jarzębina, kalina, głóg, dzika róża, czarny bez i inne. Nie ścinajmy kwiatów, bo pozostawione na nich nasiona są chętnie zjadane przez naszych skrzydlatych przyjaciół. Żegnam się z Wami i dziękuję za uwagę.